Cześć, witam w kolejnym odcinku Telewidza. Dziś polowanie na ćmy, farmer szukający miłości i finał tanecznej rywalizacji. To oczywiście nawiązanie do programów, które były emitowane w tym tygodniu, tak więc co tam panie w telewizji? W tym tygodniu zobaczyliśmy dalsze poszukiwania głosów w ciemno, kolejny etap wyścigu po Turcji i polowanie na ćmy. Poza tym będą superfarmer na Wyspie Miłości, sportowe pojedynki w piekielnej kuchni, kolejne znajomo brzmiące występy i finał tanecznej rywalizacji nowej generacji tancerzy. Na początek pierwszy z programów The Voice Kids. To już szósta edycja i kolejne przesłuchania w ciemno. Jako pierwsza na scenie pojawiła się Hania, która dołączyła do drużyny Dawida Kwiatkowskiego. Później Tobiasz, który dołączył do drużyny Cleo. Julia, która dołączyła do drużyny Tomsona i Barona. Kolejną uczestniczką była Gabrysia. Niestety żaden z trenerów nie odwrócił się. Po niej na scenie pojawiła się Oliwia, która dołączyła do drużyny Dawida. Następnie tercet Madame, czyli Hania, Maja i Marysia, które na trzy głosy zaśpiewały utwór Arety Franklin Say a Little Prayer i wszystkie dołączyły do drużyny Tomsona i Barona. W drugiej części jako pierwsza pojawiła się Zosia. Niestety żaden z trenerów nie odwrócił się. Później Filip, który dołączył do drużyny Dawida Kwiatkowskiego. Następnie Gosia. Niestety po raz kolejny nikt nie odwrócił się. Następnie Emilia, która dołączyła do drużyny Dawida. Kolejna Aurelia, która pierwszy raz w tym programie pojawiła się już 4 lata temu w drugiej edycji. Tym razem po raz kolejny spróbowała swoich sił, dołączyła do drużyny Tomsona i Barona. Następny był Karol. Niestety żaden z trenerów nie odwrócił się. Jako ostatnia pojawiła się Kinga, która brawurowo zaśpiewała utwór My Heart Will Go On Celine Dion i dołączyła do drużyny Tomsona i Barona. Kolejny z programów to Azja Express. To już trzeci odcinek, który rozpoczął się od głosowania na najbardziej lubianą parę. Tą parą okazali się Andziaks i Luka. Natomiast na ostatnim miejscu uplasowali się Kasia i Jędrek Gąsienicowie. To głosowanie miało ustalić porządek, w którym uczestnicy będą wyruszać z punktu. Tak więc jako pierwsi wyruszyli youtuberzy. Lecz zanim nastąpił wyścig, najpierw uczestnicy musieli znaleźć sobie nocleg. Ostatecznie wszyscy znaleźli jakiś kąt do spania i dopiero rano rozpoczęli wyścig. Zadanie polegało na tym, żeby dotrzeć do miejsca i ułożyć z naczyń flagę Turcji.
A następnie skleić potłuczony talerz i przewieźć go w całości do punktu kontrolnego. Dwie pary, które zrobiły to jak najszybciej, mogły walczyć o amulet. Najszybciej w wyznaczone miejsce dotarli Wojtek Łozowski i Bartek Kochanek oraz Andziaks i Luka. I to oni zmierzyli się w zadaniu budowlanym, które obejmowało układanie mozaiki. Lepsi w tym zadaniu okazali się Wojtek i Bartek. I to oni zdobyli amulet oraz złotą kartę. Później przyszła pora na kolejny etap rywalizacji. Tym razem na starcie uczestnicy otrzymali białe kombinezony, które musieli się przebrać i ich nie pobrudzić. Podczas tego etapu Gąsienicowie dowiedzieli się, że transparent, który trzymali z nazwą miejscowości, do której chcieli się dostać, był napisany z błędem. Jak wyjaśnił im jeden z mieszkańców, słowo, które było napisane, jest nieprzyzwoite i oznaczało masturbację. Uczestnicy musieli dotrzeć do kopalni soli i tam nabierać sól i przesypywać ją do worków. Dopiero gdy wykonali to zadanie, mogli ruszyć w dalszą drogę. A finał tym razem znajdował się w miejscowości Pamukkale. Po tym jak na miejsce dotarli już wszyscy, ogłoszono, kto przybył jako pierwszy. Okazało się, że tym razem najszybsi byli Gąsienicowie. Oni otrzymali immunitet, a także pieniądze i nagrodę dodatkową, lot paralotnią. Widać, że ta rywalizacja się rozkręca, bo te pierwsze dwa odcinki to takie były jeszcze trochę niemrawe, a teraz widać już coraz większą rywalizację, że te pary chcą jak najdalej zajść w tym programie, no ale to na tym ten program polega, że im dalej w las, tym bardziej się chce wygrać. I to już widać, a po zapowiedziach kolejnego odcinka to tym bardziej, że ta rywalizacja coraz bardziej się zaostrzy i już widać jakieś takie właśnie niewielkie spięcia między tymi parami, że na przykład próbują złapać ten sam transport i na przykład jedni drugich nie chcą wpuścić albo chowają się, żeby nie zauważyli, że ktoś kogoś wyprzedził. W poprzednich edycjach było dokładnie tak samo, więc nic się w tej kwestii nie zmieniło. W kolejnym odcinku ma się jeszcze pojawić czarna flaga, więc to też będzie bardziej ich motywowało, żeby to jak najszybciej dotrzeć na miejsce i oprócz tego przekazać tę flagę, żeby nie spaść o jedno miejsce w rankingu, bo to też czasami się liczy. Oczywiście są zabawne sytuacje, jak chociażby ta przekręcona nazwa na tym transparencie, bo Gąsienicowie chyba jako jedyni piszą na kartce, gdzie chcą dojechać, bo ci inni to raczej mówią, gdzie by chcieli dojechać, a ci taką mają typową kartkę, jak tutaj w Polsce dawniej takie były, że jak na stopa ktoś jechał, to rzeczywiście miał kartkę, że nie wiem, jedzie gdzieś tam, żeby się ktoś zatrzymał, więc oni wyszli z podobnego założenia, że mieli jakiś kawałek dykty i po prostu zapisali sobie nazwę, tyle że z błędem, <laughs> która okazała się w tym języku słowem nieprzyzwoitym, a tym bardziej, gdy trzymała to kobieta, to już w ogóle wyglądało nieprzyzwoicie. No a dla widzów oczywiście śmiesznie. Ale mimo tych wszystkich trudności, to i tak Kasi i Jędrkowi udało się zdobyć immunitet, tak więc na pewno w przyszłym odcinku nie odpadną.
A teraz jedyna nowość tego tygodnia, nowy serial Polowanie na ćmy. Serial zemitowany na antenie TVP1 i serial rozgrywa się w Warszawie w maju 1905 roku. Z więzienia niespodziewanie zostaje wypuszczona młoda dziewczyna uwikłana w działalność niepodległościową. Okazuje się, że została wykupiona przez czarnego sutenera handlującego żywym towarem. Ma zostać wysłana do Argentyny. Ze względu na urodę dziewczyny, Czarnemu bardziej opłaca się wystawić ją na procent do najbardziej luksusowego warszawskiego domu publicznego Franciszki Ślimakowskiej. Ślimakowska, ujęta urodą dziewczyny, przyjmuje ją do pracy w swoim domu publicznym i nadaje jej imię Yvette. Yvette postanawia zarobić pieniądze, by odnaleźć narzeczonego. Kolejny z programów to Love Island Wyspa Miłości. I tym razem duże zaskoczenie, bo jednym z nowych uczestników, który wszedł w tym tygodniu do tego programu, jest Kuba Wojnowski Wojna, znany z programu Farma. Konkretnie rzecz biorąc z pierwszej edycji tego programu, którą nawet zwyciężył i został superfarmerem. Póki co jest w parze z Agnieszką, z którą już zdążył spędzić noc. I to już nie pierwszy raz, gdy uczestnik jakiegoś innego reality show czy innego programu pojawia się w tym programie. Tego niektórzy ludzie się zastanawiają, gdzie tu są ci normalni uczestnicy, skoro bierze się uczestników z innych programów. Choć to są normalni uczestnicy, bo przecież Kuba zgłosił się na casting do Farmy jako zwykły uczestnik, a to, że udało mu się wygrać, no to tylko zasługa widzów i tego, że jak najdłużej został w tym programie. A teraz próbuje swoich sił w innym programie. Pamiętam, że po tej Farmie bardzo pozytywnie był odbierany. Jak teraz jest w przypadku tego Love Island? Nie sprawdzałem dokładnie. Tutaj zależy wiele od szczęścia, tych przeparowań i tak dalej, że kto zostaje bez pary, ten odpada, więc różnie tu może być, ale gdyby dotarł do finału, to jest duża szansa, że może wygrać, bo widzowie dość go polubili, więc ma dużą szansę, że na niego zagłosują. Kolejny z programów to Hell's Kitchen. Tym razem w Hell's Kitchen sportowa rywalizacja, bo gośćmi specjalnymi odcinka byli sędzia piłkarska Karolina Bojar-Stefańska oraz arbiter finału Mistrzostw Świata w Katarze Szymon Marciniak. Uczestnicy zostali podzieleni na dwie drużyny i mieli do wykonania zadanie, gdzie trzeba było przygotować dwa dania. Idealną dziczyznę i perfekcyjnego dorsza. I trzeba było użyć dwóch technik: flambirowania i deglasowania. Goście specjalni dodatkowo wylosowali im dodatki do dań.
które były dość dziwne. Dla drużyny niebieskich ketchup, piwo, orzeszek wasabi i czekolada, a dla czerwonych popcorn, precel, musztarda i chipsy. Nie była to łatwa konkurencja, w kuchni mogły przebywać tylko dwie osoby, a reszta siedziała na ławce rezerwowych. Zmiany były możliwe jedynie na sygnał arbitrów i kucharze mogli dokonywać tych zmian sami, ale musieli pamiętać o grze fair play. Za nieczyste zagrania groziła żółta kartka, a nawet czerwona i odesłanie do szatni. Później odbyła się degustacja i zdaniem próbujących lepsze potrawy zaserwowała drużyna niebieskich. Nagrodą dla drużyny była wizyta w centrum symulatoryjnym, w którym uczestniczki mogły się poczuć tak, jakby leciały Airbusem 320. Później przyszła pora na kolejne zadanie. Tym razem trzeba było przygotować deser, konkretnie crêpe Suzette. Pierwszymi kapitanami drużyn zostali Józek i Martyna. Czerwonym szło dużo lepiej niż niebieskim i to oni ostatecznie zwyciężyli. Natomiast drużyna niebieskich musiała się rozliczyć przed szefem. Do odejścia z programu zostały wytypowane Litka i Domi. Jednak ostatecznie Mateusz Gessler oszczędził Domi i odpadła tylko Litka. A teraz program Twoja twarz brzmi znajomo. To już czwarty odcinek 18. edycji tego programu. W tym odcinku gościnnie w zastępstwie Małgorzaty Walewskiej jako jurorka pojawiła się Anna Dereszowska. Jako pierwsza na scenie pojawiła się Natalia Janoszek, która wystąpiła jako Jack White z The White Stripes. Później pojawiła się Julia Kamińska jako wokalistka zespołu Moloko. Następnie Piotr Stramowski jako Janusz Panasewicz z Lady Pank. Później Kasia Kołeczek jako Jessie Ware. Później Daniel Jaroszek w roli Beth Ditto z zespołu Gossip. Później Oskar Cyms jako Passenger w utworze Let Her Go. Kolejny Krzysztof Ibisz jako Bob Marley. A na koniec wystąpiła Daria z najnowszym hitem Miley Cyrus, Flowers. Odcinek wygrał po raz drugi z rzędu Oskar Cyms jako Passenger. Czek na 10 tysięcy złotych przekazał fundacji DIOS, która pomaga zwierzętom. Więc tak, dwa odcinki dla Krzysztofa Ibisza, dwa odcinki dla Oskara Cymsa. Czy to już taka tradycja w tej edycji, że dwa odcinki z rzędu ktoś wygrywa, że teraz w następnym odcinku też ktoś zwycięży i później w kolejnym też, no więc to się okaże, czy to jest jakaś prawidłowość, ale już jest pewne, że każdy z uczestników przynajmniej raz nie uda mu się po prostu zwyciężyć, przekazać pieniądze na cel charytatywny wybrany przez siebie. No niestety tak się zdarzyło, bo zazwyczaj w tych edycjach innych było tak, że po prostu kombinowano tak, żeby chociaż raz ktoś mógł przekazać czek na wybraną przez siebie organizację charytatywną. No a tutaj dwa razy wygrał Krzysztof Ibisz, teraz wygrał Oskar Cyms. Po raz kolejny było to zasłużone zwycięstwo. To było dobre odwzorowanie Passengera i tego utworu Let Her Go, choć po raz kolejny miałem dwa typy. Myślałem, albo zwycięży Julka Kamińska jako wokalistka zespołu Moloko, bo to też bardzo fajnie wyszło i to było bardzo bliskie oryginału. No jednak po raz kolejny te punkty zostały tak przyznane, że chyba czwarte miejsce zajęła, tak mi się przynajmniej wydaje, a dużo gorsze występy po prostu zostały lepiej ocenione, więc nic się w tej kwestii nie zmienia, mimo że była nowa jurorka w zastępstwie Małgorzaty Walewskiej, Anna Dereszowska, która wcześniej też już w tym programie występowała, no to nic się właściwie nie zmieniło, te punkty znowu zostały przyznane tak sobie, że nie wszyscy je do końca sprawiedliwie dostali, ale sprawiedliwości w tym programie chyba nigdy nie będzie, zawsze ktoś będzie miał pretensje, choć sądząc po komentarzach, które czytałem zaraz po zakończeniu odcinka, raczej widzowie byli zadowoleni z werdyktu, że jednak to było jedno z lepszych wykonań z tego odcinka i zasłużyło na zwycięstwo. Na koniec jeszcze jeden program, You Can Dance, Nowa Generacja 2 i finał. Finałowy odcinek rozpoczął się od występu Roksany Węgiel. Finalistami zostali Mateusz Rola, Tadeusz Pięta, Wiktoria Nakielska i Tatiana. W tym odcinku pojawiła się również cała szesnastka tej edycji. O tym, kto miał zwyciężyć, mieli zdecydować jurorzy oraz widzowie. Uczestnicy zaprezentowali układy taneczne inspirowane kultowymi teledyskami. Pierwsi wystąpili Tatiana i Tadeusz, którzy zatańczyli do słynnego hitu Britney Spears Baby One More Time, prezentując styl taneczny commercial. Kolejni pojawili się Wiktoria i Mateusz, którzy zatańczyli do utworu Edyty Bartosiewicz Przemoknięte serca miast, prezentując styl współczesny. Później na scenie pojawił się kolejny gość specjalny, Marina Łuczenko-Szczęsna, która wykonała utwór This is the Moment. Kolejny duet to Tadeusz i Mateusz, którzy wykonali styl videoclip do utworu Straight Up Poli Abdul. Kolejny duet, Wiktoria i Tatiana, zatańczyły do utworu Sea Chandelier w stylu modern. Później na scenie pojawiła się ekipa tancerzy z pierwszej i z drugiej edycji You Can Dance Nowa Generacja, którzy wykonali wspólną choreografię do utworu Uptown Funk Marka Ronsona i Bruno Marsa. Później przyszła pora na solowe występy finalistów. Jako pierwsza zatańczyła Wiktoria, po niej Tadeusz, następnie Tatiana, a na koniec Mateusz.
Później przyszła pora na ogłoszenie wyników. Czwarte miejsce zajął Tadeusz, na trzecim uplasował się Mateusz, drugie miejsce zajęła Tatiana, a zwyciężczynią programu You Can Dance Nowa Generacja 2 została Wiktoria. Obejrzałem ten finałowy odcinek, bo przyznam się, że całej edycji praktycznie w ogóle nie oglądałem, bo obejrzałem tylko pierwszy odcinek castingowy, więc nawet nie wiedziałem, kto przeszedł dalej do tej całej finałowej szesnastki. Dużym zaskoczeniem wydaje mi się było, że trzecie miejsce zajął Mateusz i to nawet było widać, gdy ogłaszano te wyniki. Wydawało mi się, że może właśnie gdzieś drugie miejsce zajmie, bo jednak stawiałem na tę dziewczynę, że jednak chyba dziewczyna, któraś z dziewczyn zwycięży, ale myślałem, może na tego chłopaka też ludzie zagłosują, ale nie czytałem właściwie komentarzy, nie wiedziałem, jakie są nastroje wśród widowni, na kogo bardziej stawiają. To jest taka loteria, bo wszyscy bardzo dobrze, bardzo ładnie tańczyli, wszystkie te teledyski fajnie zostały odwzorowane i te całe solówki, więc naprawdę jak na taki wiek tych tancerzy to naprawdę bardzo fajnie tańczą, więc każdy zasługiwał na zwycięstwo. Zresztą nie odeszli oni z pustymi rękami, bo jasne, zwycięzca zdobył 100 tysięcy złotych, ale ci pozostali dostali po 15 tysięcy złotych, więc to też jest jakaś kwota na dalszy swój rozwój, na jakieś warsztaty taneczne, na poszerzanie swoich umiejętności. Będzie kolejna edycja, to się okaże, ale chyba oglądalność nie była aż taka zła, więc może telewizja znowu zdecyduje się na produkcję trzeciego sezonu i pewnie znowu tak tradycyjnie raz w roku jest emitowany, więc pewnie na początku przyszłego roku może znowu będzie emisja tego programu. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.